Witam wszystkich, Marek z tej strony. W dzisiejszym filmiku chciałbym troszkę opowiedzieć o różnicy między Layer dwa i Layer trzy switch, czyli o przekaźniku sieciowym działającym w warstwie drugiej i o takim działającym również w warstwie trzeciej. I tak przy okazji, bo to dobry moment na zerknięcie, czym tak naprawdę różni się V LAN w warstwie drugiej od tak zwanego V LAN Interface, który to z kolei działa w warstwie trzeciej. Czym jest sam V LAN i jak on działa, to opowiadałem już w filmiku numer siedem o nazwie pod tytułem, a tu Was zaskoczę, czym jest V LAN? I link y, nam się tu u góry wyświetla teraz. Jak ktoś nie wie dokładnie, jak działa V LAN, to polecam obejrzeć najpierw właśnie tamten filmik, bo tutaj będziemy potrzebować wszystkie te informacje, a bez sensu, żebym wszystko znowu powtarzał od początku, prawda? A więc przejdźmy do tematu. Mamy tu na obrazku dwie sieci logiczne, więc, yy, prawda? Czemu logiczne? No bo wiemy, że fizycznie wszystkie te urządzenia są podłączone do jednego switcha. My je tylko podzieliliśmy na dwie mniejsze logiczne sieci, używając V LANów. Czyli na każdym y, czerwonym porcie wpisaliśmy Switchport Access V LAN dziesięć, a na każdym niebieskim porcie wpisaliśmy Switchport Access V LAN dwadzieścia. Więc teraz są to dwie różne sieci logiczne, które są od siebie całkowicie odizolowane. I jak to działa dokładnie, to wiemy z filmiku numer siedem właśnie, tak jak już wspomniałem. A jak komuś mało, to może jeszcze zerknąć na filmik numer trzy pod tytułem Jak działa Layer dwa Switch, który to wyświetla nam się właśnie teraz u góry i który koncentruje się na samym tym naszym switchu tutaj u góry i zasadzie jego działania. No i dobra, wiemy więc y, też z tego filmiku numer trzy, że nasz Layer dwa Switch jest tu taką puszką połączeniową dla tych komputerów i przekazuje on dane między komputerami, czytając adresy fizyczne, czyli adresy M A C. Mamy więc tu w sieci czerwonej komputer z adresem I P dziesięć zero zero jeden i robimy pinga do komputera dziesięć zero zero dwa. Przypomnijmy więc, jak wygląda taki ruch, czyli co tak naprawdę się dzieje. Nasz komputer ma skonfigurowany adres warstwy trzeciej, czyli adres I P dziesięć zero zero jeden. Wpisuję więc to w pole Source I P Address. Tak jak widzimy, tu na dole przygotowałem taką ramkę. Czyli jest to informacja, skąd idziemy. Jako Destination I P Address wpisuję dziesięć zero zero dwa. No bo pinga robimy do komputera dziesięć zero zero dwa, prawda? Więc Destination I P, ten adres, dokąd zmierzamy, to adres dziesięć zero zero dwa. Aha, tu ten payload. To są dane, które transportujemy. W naszym przypadku jest to ping. Czyli tu będziemy mieli tak zwany echo request, czyli po prostu taką prośbę, żeby ktoś, kto dostanie ten pakiet, żeby po prostu na niego odpowiedział tym samym. Odbił go, tak jak głos odbija się na przykład, y, tworząc taki właśnie efekt, który znamy jako echo. Bo po to w sumie jest ten ping, żeby sprawdzić łączność między dwoma hostami, czyli w naszym przypadku tutaj tymi dwoma komputerami. No dobra, ale ten dziesięć zero zero jeden teraz patrzy, którym interfejsem będzie musiał to wysłać. Widzi, że będzie musiał wysłać to tym kabelkiem tutaj.
A ten kabelek jest podpięty do sieci tak zwanej Ethernet. Nie internet, tylko sieć Ethernet. Jest to tak zwana sieć współdzielona. Więc wie, że żeby wysłać pakiet tym kabelkiem, musi on również dodać adresy M A C. Znowu source i destination. Musi to zrobić, musi to zrobić głównie po to, żeby nasz switch wiedział, skąd i dokąd ten ruch idzie. Bo jak pamiętamy z filmiku numer trzy, Layer dwa switch nie wie, czym jest adres I P. On potrafi odczytać tylko adres M A C, czyli to, co mamy tutaj, on tego tak naprawdę nie widzi. On widzi jedynie informację zawartą tutaj w tych polach. No więc ten komputer dziesięć zero zero jeden dodaje te adresy M A C. Najpierw swój, czyli A A A jako source, a potem M A C adres tego drugiego komputera, czyli B B B jako destination, czyli dokąd zmierzamy. No i teraz w końcu mamy wszystkie informacje i w końcu może wysłać tego pinga, prawda? Wysyła więc w stronę switcha. Switch patrzy i mówi: aha, to jest ruch z adresu A A A i ja odbieram ten ruch na interfejsie, który jest skonfigurowany jako V LAN dziesięć. Więc muszę go skierować do portu, gdzie znajduje się komputer B B B, przy czym komputer ten również musi znajdować się w tym samym V LANie, czyli V LAN dziesięć. Tutaj przeskoczmy może na program Packet Tracer, w którym zrobiłem symulację dokładnie tej naszej sieci tutaj. Jak spojrzymy na tabelę adresów M A C na tym naszym switchu, to widzimy, że adres A A A jest podpięty do portu F A zero jeden, a adres B B B podpięty jest do portu F A zero dwa. I oba te porty są w tym samym V LANie, więc ten switch może ten ruch przesłać bezproblemowo z jednego do drugiego komputera, prawda? Tak jak mówiliśmy już w poprzednich filmikach. No i wszystko nam tu ładnie, pięknie działa, używając samych V LANów, prawda? Gdzie jest tutaj więc miejsce na interface V LAN w tym wszystkim? I po co mielibyśmy w ogóle takie coś konfigurować? No tak jak już mówiliśmy, do tej pory ten switch jest w stanie odczytywać tylko te adresy M A C, czyli te adresy tutaj w tych polach, prawda? Te adresy, które mamy o tutaj. A co jeśli na przykład chcielibyśmy połączyć się z komputera w V LANie dziesięć do komputera w V LANie dwadzieścia? Czy takie coś jest możliwe? Bo w tej chwili takie połączenie nie będzie nam działało. Bo jeśli switch widzi ruch z portu, który jest przypisany do V LANu dziesięć, tak jak w naszym przykładzie, to ten ruch może być tylko przerzucony do urządzenia, które jest w tym samym V LANie, a nie innym. Taka jest zasada dzielenia tej dużej sieci na mniejsze podsieci, jak w naszym przypadku. Jak nie wierzycie, zresztą może zróbmy mały test. Zróbmy teraz pinga z dziesięć zero zero jeden do dwadzieścia zero zero jeden.
No i co się dzieje? No nic właśnie się nie dzieje, prawda? Tak naprawdę to sam komputer nawet nie wyśle tego pinga w tej sytuacji, bo będzie widział, że ten destination I P address jest w innej podsieci, a on nawet nie wie, jak do tych innych podsieci się dostać. Czyli tak jak mówiłem, to jest całkiem inna podsieć. On nie wie nawet, jak tutaj się dostać tak naprawdę. On tylko wie, jak się poruszać tutaj, w tej sieci. Tak jak i komputer, tak samo nasz switch tutaj wyżej, który mamy, może zmienimy kolor, on też nie będzie wiedział, jak to zrobić. Bo żeby przerzucać pakiety między różnymi podsieciami, tak jak tutaj z komputera dziesięć zero zero jeden do dziesięć zero zero dwa, to musimy to zrobić za pomocą routera, który przekierowuje pakiety, patrząc na adres I P, czyli adres warstwy trzeciej, czyli ten adres tutaj, który mamy. To są adresy I P warstwy trzeciej, a nie na adresy M A C, czyli adresy warstwy drugiej, tak jak to jest w przypadku Layer dwa switcha. Tak więc adresy M A C mamy tutaj i to jest tak naprawdę jedyne, co potrafi nasz switch odczytać. Ok, musimy więc po pierwsze mieć urządzenie, które wie, jak się dostać z adresu I P dziesięć zero zero jeden do adresu dwadzieścia zero zero jeden. A żeby wiedzieć, jak się do takiego adresu I P dostać, to najpierw trzeba takie adresy widzieć, <laughs> prawda? O, po raz setny pozwólcie, że powtórzę, Layer dwa switch, ten nasz switch tutaj, on takich adresów nie widzi. On widzi tylko adresy M A C, czyli adresy fizyczne. No i widzi jeszcze, do jakiego V LANu dany port należy. No dobra, ale my tutaj routera nie mamy, prawda, na naszym obrazku. Mamy tylko ten switch, co nie? No więc, czy jest jakieś rozwiązanie dla nas? No, to zależy właśnie. Musimy się dokładnie dowiedzieć, czy ten switch, który my tu mamy, jest w stanie odczytywać faktycznie tylko adresy w warstwie drugiej, czy może potrafi jednak coś więcej. Bo jak już powtórzyłem sto jeden razy teraz, Layer dwa switch, czyli przekaźnik warstwy drugiej, widzi tylko adresy w warstwie drugiej, czyli adresy M A C. Ale na rynku istnieją jeszcze inne switche niż Layer dwa switch. Można bowiem kupić switch, który jest w stanie zobaczyć trochę więcej niż tylko adres M A C. I takie switche nazywamy często Layer trzy switch, albo możemy też spotkać się z nazwą taką jak Multilayer Switch. No i czym on się różni od normalnego switcha Layer dwa, o którym mówiliśmy cały czas do tej pory? No oprócz tego, że na pewno będzie droższy. Otóż, dopóki nie skonfigurujemy pewnych rzeczy na nim, to tak naprawdę nie różni się on niczym. Ciągle domyślnie służy nam on do przerzucenia trafiku na podstawie adresów M A C. Ma on jednak pewną supermoc, nazwijmy to. <laughs> Możemy na nim ustawić coś, co się nazywa interface V LAN. No i co to takiego jest? Więc interface V LAN jest to taki wirtualny interfejs, coś jak y, Fast Ethernet zero jeden czy F A zero dwa, który normalnie widzimy tu z przodu, fizycznie z przodu switcha.
Ale jest to, jak mówiłem, wirtualny interfejs, który jest jakby wewnątrz switcha i do którego możemy też dodatkowo przypisać adres I P, czyli adres tutaj, ten warstwy trzeciej. A więc jeszcze raz. Tu więc w środku mamy takie te interfejsy i możemy taki wirtualny interfejs, jak i adres I P skonfigurować dla każdego jednego V LANu, który mamy tu na tym naszym switchu. Czyli mamy czerwony interfejs dla V LANu, dla, jest to interfejs V LAN dziesięć i mamy niebieski interfejs V LAN dwadzieścia. Jest to taki jakby nasz punkt zaczepienia, taki jakby nasz mały routerek wewnątrz tego switcha, który będzie zawierał adresy I P. I co on nam pozwala zrobić? Co nam to pozwala w ogóle zrobić? Więc ten wirtualny interfejs właśnie na przykład pozwala nam przerzucać ruch między różnymi V LANami. Dlatego, że switch od teraz widzi ten adres I P, czyli adres warstwy trzeciej, dla każdego z tych interfejs V LANów. Wiem, że to trochę skomplikowane, więc, e, może łatwiej będzie wytłumaczyć, konfigurując to na żywo i zobaczmy sobie, jak to wygląda w rzeczywistości. Jak więc skonfigurować interfejs V LAN? A więc wchodzimy na switch i wpisujemy conf t interface V LAN dziesięć, prawda? I tu widzimy line protocol change state to up, czyli że ten V LAN nam się podniósł od razu. I P adres dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery może niech będzie. No i no shut nie musimy robić, bo już jest up, tak czy siak, prawda? Zróbmy jeszcze interfejs V LAN dwadzieścia. dwadzieścia może. Zrobimy dwadzieścia zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery. No i teraz jak zrobimy na przykład show I P interface brief, to widzimy, że pojawiły się nam nowe adresy I P i są to adresy I P bezpośrednio ustawione tutaj, na tym switchu właśnie. No i co nam to daje? Przyjrzyjmy się może. Otóż przy ruchu na przykład z komputera dziesięć zero zero jeden do dziesięć zero zero dwa wszystko jest po staremu tak naprawdę. Ten switch ciągle będzie widział tylko adresy M A C i fakt, że idziemy z A A A do B B B, tak jak to było wcześniej. Co jeśli jednak z komputera dziesięć zero zero jeden zrobimy teraz pinga do dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery, czyli adresu, który właśnie skonfigurowaliśmy na samym tym switchu. No i okazuje się, że działa takie coś, prawda? Teraz sam switch nam odpowiada, bo ten adres I P dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery jest skonfigurowany na switchu, a raczej na tym naszym małym wirtualnym routerku, który sobie tu z tyłu utworzyliśmy.
Co jednak z adresami M A C? No ich przecież też ciągle potrzebujemy, prawda? Tylko teraz nie idziemy do innego komputera bezpośrednio, tak jak poprzednio, tylko idziemy do samego switcha. Więc jaki będzie teraz adres M A C, do którego idziemy? No zerknijmy sobie. No i spójrzmy, mamy tu jakiś nowy adres M A C. Jest to adres M A C dla interfejsu VLAN dziesięć. Jest to adres M A C interfejsu VLAN dziesięć, który właśnie przed chwilą stworzyliśmy. Komputer też widzi teraz ten nowy M A C adres. Spójrzcie tutaj. Zna M A C adres tych komputerów wcześniejszych, B B C C C, ale zna też ten adres M A C sześć siedem D trzy, to jest, prawda? sześć siedem D trzy, wszystko się zgadza. Więc ten komputer wie, jakiego adresu M A C, M A C użyć, żeby dostać się do tego dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery. Jak więc wygląda taki ruch jeszcze raz? Więc, więc komputer wysyła tą ramkę z adresu I P dziesięć zero zero jeden do dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery teraz. A więc w source I P mamy dziesięć zero zero jeden, czyli ten adres naszego komputera tutaj. Destination mamy dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery, bo taki skonfigurowaliśmy tu na interfejsie, interfejs VLAN dziesięć. M A C adres source to jest A A A, bo idziemy z komputera tutaj tego, prawda? Natomiast destination M A C, ten tutaj, to jest ten nasz nowy M A C, który został automatycznie przypisany do interfejsu VLAN dziesięć z adresem dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery, czyli, czyli ten adres tutaj. Wiem, że on jest dłuższy, wpiszmy może sześć siedem D trzy. Niech będzie końcówka sama, prawda? To, że adresy M A C są dłuższe, to też znamy z poprzednich filmików. To jest tylko takie uproszczenie nasze. No i teraz komputer wysyła taką ramkę w stronę switcha, jak już ją zbudował, z tym echo request. Switch dostaje taką ramkę, no i patrzy na destination M A C address. No i mówi, o, te dane są skierowane do mnie samego. Taki adres M A C jest przypisany do mojego interfejsu wirtualnego i jest to interfejs VLAN dziesięć. Interfejs VLAN dziesięć jest też automatycznie w VLANie dziesięć, więc ten ruch jest po prostu skierowany do tego właśnie interfejsu. Ok. Ale teraz co robi dalej switch? Bo to nie koniec. Robi to, co normalnie do tej pory robiły komputery, a o czym w sumie jeszcze nie mówiliśmy. Switch teraz usuwa te adresy M A C, usuwa ten i ten, prawda? Już go nie interesują te adresy M A C i patrzy na adresy wyższej warstwy, coś czego wcześniej nie robił. Patrzy na, warst-, na adresy warstwy trzeciej, czyli adresy I P. I tutaj widzi, że adres I P pochodzi od komputera, że ten ruch jest skierowany z komputera dziesięć zero zero jeden, I widzi też, że pakiet jest skierowany do adresu I P dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery. Sprawdza więc, gdzie taki adres I P się znajduje i widzi, że taki adres I P jest skonfigurowany na interfejs V LAN dziesięć właśnie, czyli na samym właśnie tutaj switchu naszym. W takiej chwili, gdy Destination I P jest również, y, na tym samym urządzeniu, to switch mówi: aha, jak ten adres I P jest mój, to znaczy, że ten pakiet jest skierowany do mnie faktycznie. Patrzy więc jeszcze dalej teraz, na ten payload. Tutaj ten payload, czyli te dane. I zerka, co, to, co tam są za dane zawarte w tym pakiecie. A te dane to jest akurat w tym przypadku nasz zwykły ping, o czym już mówiliśmy, czyli echo request. Odczytuje więc te dane i rozumie, że jego rolą jest na taki ping odpowiedzieć. Odpowiada więc z powrotem do komputera dziesięć zero zero jeden, odwracając cały proces. Czyli może wyczyśćmy troszkę. Czyli jeszcze raz. Jak komputer miał w danych wpisane tak zwane echo request, w pingu jest to taka prośba o odpowiedź, jak mówiliśmy, to switch teraz w payload, czyli tu w tych danych, wpisuje tak zwane echo reply, czyli po prostu odpowiada na tą prośbę. Ale co musi teraz zrobić? Musi też zbudować całą nową tą ramkę od początku, odwracając ten proces, jak mówiłem. Bo teraz destination I P to jest dziesięć zero zero jeden, bo idziemy do tego komputera, prawda? W tą stronę. Więc destination jest teraz dziesięć zero zero jeden, a source jest dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery. I jest to ten nasz interfejs tutaj. Stąd idziemy. Idziemy z powrotem do komputera dziesięć zero zero jeden. Destination M A C address to jest znowu nasz komputer z tym adresem I P dziesięć zero zero jeden, czyli destination to jest A A A, a source to jest ten dziwny, który został przypisany nam tam do interfejsu V LAN dziesięć, czyli wpiszmy sześć siedem D trzy. I jak już wszystko to zrobi, to wysyła ten ruch z powrotem w stronę komputera dziesięć zero zero jeden. No okej, ale żeby tworzyć interfejs V LAN na switchu tylko po to, żeby móc odpowiedzieć na pinga, to raczej nie o to nam chodziło, prawda? My chcieliśmy tak naprawdę się dostać z komputera dziesięć zero zero jeden do dwadzieścia zero zero jeden. Po to to wszystko tu konfigurowaliśmy, żeby takie coś właśnie mieć możliwość zrobić, prawda? Czy możemy więc zrobić teraz takiego pinga? No spróbujmy teraz to zrobić, jak już mamy te interfejs V LANy utworzone. Widzimy, że nie działa, prawda? Dlaczego nie działa? Otóż mamy wciąż dwa brakujące elementy tak naprawdę w tej układance naszej. Jeden jest, jest dość oczywisty, drugi nie tak bardzo oczywisty może.
A więc pierwszy element to sam komputer. Jak już mówiłem, komputer ten wie tylko, jak się dostać do sieci dziesięć zero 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 i hostów w tej właśnie sieci. Nie ma pojęcia natomiast, jak się dostać do innych sieci. I ten nasz interfejs VLAN na switchu nic tutaj tak naprawdę nie zmienia, bo ten interfejs VLAN dziesięć ciągle też należy do tej samej sieci, tak jak już mówiliśmy, prawda? A sam komputer, komputer tak naprawdę nawet nie wie, że to switch mu odpowiedział, a nie inny komputer czy inne urządzenie w tej samej sieci. Komputer, żeby dostać się do innych sieci poza dziesięć zero zero zero, tutaj tą naszą sieć, musi mieć skonfigurowaną tak zwaną bramę domyślną, czyli po angielsku Default Gateway. Czym jest więc ta brama domyślna? Weźmy dla przykładu ten komputer dziesięć zero zero jeden znowu. Po pierwsze, ten komputer nigdy nie będzie wiedział, gdzie dokładnie jest ten nasz drugi komputer z adresem I P dwadzieścia zero zero jeden. Ten komputer dwadzieścia zero zero jeden należy do zupełnie innej podsieci, do podsieci dwadzieścia zero zero. I czy on jest na innym piętrze w tym samym budynku, czy u kogoś w szałasie w Zimbabwe na drugim końcu świata, to ten nasz komputer dziesięć zero zero jeden naprawdę nie wie i tak naprawdę to nawet go to nie obchodzi. Jedyne, co go obchodzi, to gdzie, w którą stronę wysyłać wszystkie takie pakiety, gdzie ten destination I P address jest w jakichś innych sieciach niż ta lokalna tutaj dziesięć zero zero jeden. I mówimy, y, mu o tym właśnie konfigurując Default Gateway, czyli bramę domyślną. Mówimy temu komputer, komputerowi, gdzie ma to przesłać dalej, żeby ktoś inny się martwił, co z tym ruchem teraz zrobić. Czyli domyślnie, jeśli nie wiesz, gdzie ten ruch wysłać, to wyślij go do właśnie tego adresu I P, y, Default Gateway. Może jeszcze raz. Więc jeśli komputer będzie wysyłał ruch do na przykład dziesięć zero zero dwa czy dziesięć zero zero trzy, to wciąż, y, nic się nam tu nie zmienia. On może taki ruch ciągle wysyłać, y, tak jak to robił do tej pory. Ruch do wszystkich innych sieci z kolei musimy mu przekierować, y, taki ruch do Default Gateway. No i co u nas może służyć jako taki właśnie Default Gateway? Jaki adres I P powinniśmy tutaj wykorzystać jako nasza brama domyślna dla V LANu dziesięć? No i właśnie teraz jest dobry moment na użycie tego adresu I P, który skonfigurowaliśmy na switchu, czyli adres I P interfejsu VLAN dziesięć. Więc klikamy tu w ten nasz komputer i w Default Gateway wpisujemy dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery, bo taki adres ustawiliśmy na switchu. Przed wprowadzeniem tego adresu nasz komputer znał tylko sieć dziesięć zero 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 slash dwadzieścia cztery, prawda?
I mógł się komunikować z komputerami tylko i wyłącznie w tej sieci. Teraz, po wprowadzeniu tego adresu Default Gateway, powiedzieliśmy mu, jeśli wysyłasz trafik do sieci dziesięć zero zero zero, robisz to tak jak do tej pory robiłeś, nic tam nie zmieniasz. Ale jeśli chcesz wysłać ruch też do innych sieci, których nie znasz i o których nie masz zielonego pojęcia, to po prostu skieruj je do dziesięć zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery i on musi sobie z tym poradzić. Ma to sens? Nie wiem, mam nadzieję, że ma. Pamiętajmy, że musimy to samo zrobić jeszcze dla VLANu dwadzieścia, prawda? Tylko tam brama domyślna będzie to interfejs VLAN dwadzieścia, bo tamte komputery mają dostęp póki co tylko do VLANu dwadzieścia z kolei. Więc użyjemy adresu dwadzieścia zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery, który to skonfigurowaliśmy na interfejs VLAN dwadzieścia. Więc interfejs VLAN dwadzieścia miał adres I P dwadzieścia zero zero dwieście pięćdziesiąt cztery i ten komputer musi mieć więc właśnie taką bramę domyślną. Ok, mamy więc ustawiony nasz default gateway na komputerach, z których chcemy się łączyć. Mamy te interfejs VLANy na switchu poustawiane, więc teraz spróbujmy znowu zrobić pinga z tego dziesięć zero zero jeden do dwadzieścia zero zero jeden. No i kurde, ciągle nie działa, prawda? Dlaczego to nie działa? Yy, tutaj powodem jest ten drugi element, o którym mówiłem, ten, który nie jest taki aż znowu oczywisty. Prawda jest taka, że ten switch, mimo że możemy na nim skonfigurować ten adres I P nawet, to on ciągle domyślnie chce się zachowywać jak Layer dwa switch. Jak mu powiemy, skonfiguruj tu adres warstwy trzeciej, czyli adres I P na interfejsie VLAN dziesięć czy interfejs VLAN dwadzieścia. On powie, no dobra, masz tu ten adres I P, ale co my teraz chcemy zrobić? Teraz chcemy przekierować, czy routować, ktoś powie, ruch z VLANu dziesięć do VLANu dwadzieścia, prawda? I jak zrobimy tego pinga z dziesięć zero zero jeden do dwadzieścia zero zero jeden, to ten switch teraz już widzi ten ruch tak jak powinien. Ale mówi ci, ej, no co ja, router jakiś jestem? Odwal się ode mnie. I tak naprawdę więc widzi on ten trafik, on widzi ten ruch, ale on go po prostu ignoruje. Musimy więc go zmusić, żeby nam zaczął ten trafik, czyli ten ruch sieciowy przerzucać między VLANami. A robimy to jedną komendą. Jest to komenda I P routing. Jest to tak zwana globalna komenda, czyli nie musimy jej konfigurować na każdym jednym VLANie. Tylko tutaj raz wpisujemy i mówimy temu switchowi, że od teraz ma nie pyskować, tylko nam ten trafik przerzucać między VLANami też. Czyli oficjalnie został mianowany takim naszym mini routerem. No ale dobra. Zróbmy w końcu tego pinga. Działa on w końcu czy nie działa, prawda?
Teraz widzimy, że w końcu wszystko nam to działa jak należy. Dlaczego mówię mini routerem? No właśnie nikt nie nazwał takiego rozwiązania, gdzie switch z komendą I P routing to nagle jest router. Tylko nazwano to Layer trzy switch właśnie, tak jak w tytule. Powody są różne, dlaczego wciąż nazywamy go switchem, a jeden z nich w sumie to częściowo nawet już widzieliśmy. Bo ten switch w ogóle jakby nie chce być routerem, prawda? Jest bardzo oporny, żeby nam ten ruch przerzucać między różnymi sieciami, tak jak tu między siecią dziesięć zero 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 i dwadzieścia zero zero zero. Nie, nie dzieje się tak bez powodu jednak. W rzeczywistości sprawa wygląda tak, że ten switch i cały jego hardware, czyli te scalaki w środku, które ma, zostały zbudowane z myślą o adresach M A C. Więc jego tabela adresów M A C może być naprawdę ogromna. Możemy mieć podpiętą ogromną liczbę urządzeń i dopóki, dopóty on ma robić tak zwany switching, czyli przerzucać ten ruch bazując tylko na adresach M A C, to jest szczęśliwy i nie pyskuje nam w ogóle. Zaczyna marudzić dopiero w momencie, gdy prosimy go o routing, czyli przerzucanie ruchu między sieciami, bazując na adresach warstwy trzeciej, czyli adresach I P. Okazuje się bowiem, że taki switch będzie tu dość mocno ograniczony, jak chodzi o możliwości routingu w ogóle. Jego tabela routingu będzie ograniczona do raczej niewielu wpisów, czyli nie za wiele tych podsieci będziemy mogli na nim routować. Przynajmniej w porównaniu do routera, który został stworzony głównie do routingu. Tak więc ten switch może nam to robić, ale tak raczej z przymusu, jeśli naprawdę potrzebujemy, to od bidy może nam do, do tego służyć, prawda? Aha, jeszcze może sprawdźmy, jak wygląda taka tabela routingu i tabela adresów M A C na samym tym switchu. Tak więc, żeby zobaczyć tabelę adresów M A C, wpisujemy show M A C address table i widzimy adres M A C, V LAN i port. Mamy, to są nasze komputery w V LANie dziesięć, prawda? Tutaj widzimy V LAN dziesięć. Jest A A A, B B B, C C C. Jeden jest podpięty, podpięty do F A zero jeden, drugi F A zero, bla bla bla, prawda? Tu mamy dwa komputery w V LANie dwadzieścia. Natomiast wpisując show I P route widzimy całe podsieci. Tak jak tu informacja, że na przykład podsieć dziesięć zero zero dwadzieścia cztery jest bezpośrednio podłączona do interfejsu V LAN dziesięć. Mm, no i dobra, chyba, to chyba jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy to jest jasne, czy nie. Mam nadzieję, że <laughs> chociaż jakoś częściowo jednak coś tam rozjaśniłem. Jak macie jakieś pytania odnośnie tego filmiku lub pomysły na nowe filmiki, to proszę dać znać w komentarzach. Pozdrawiam, Marek.